Podróż na gondolce. Środa. O, proszę, pan jedzie na nartach.
Pan ładnie jechał.
Pan jechał ładnie na nartach. Na gondolce. Pan Piotr. Pan Zdzisław. Rafał.
Jeszcze raz Piotr.
Rafał.
Poproszę.
Rafał. Rafał. Rafał.
Jeszcze raz Piotr.
Piotr.
Dziękuję.
W Photoshopie się przerobi.
Nigdy więcej.
O, pani na górkę. Proszę. Zbliżenie. Już tam następny. A tu zawodowiec, proszę, proszę.
A W M
Tu też zawodowiec.
Nie, tu nie.
Nie, nie jest zawodowiec. Ale kiedyś będzie.
Dziewczyna.
Będzie na pewno. O, a tam jedziemy pod górkę. Trochę słońce zaświe zaświeci, to my zasłonimy tutaj, o.
Chyba nie będę jeździł.
To dlaczego?
Nogi, kurwa.
Ale co, że nogi? Brudne masz?
Siadają. Nie, czyste.
Wczoraj się nie kąpałeś.
No jak nie? Wczoraj się moczyłem z godzinę, ej.
Ej, w takim publicznym basenie, kurde, schlorowanym tam.
No ej. No.
Widziałeś, co ten pan robił w tej jacuzzi tam?
Ktoś się analizował, pamiętam.
No właśnie.
Ale woda nie zmętniała, znaczy, że nieskutecznie.
Co to znaczy nieskutecznie?
No, że woda nie zmętniała.
Tak, po której właśnie jeździ pan Piotr. To jest taka trasa dla dzieci.
Piękna, lajtowa trasa. Ja podziwiam widoki, tu o to chodzi.
O, właśnie. To jest panorama.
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 Here come old flat top, he come grooving up solar. He got juju eyeball, he won't hold that roller.
To, nie, to się nie śmieje pan Piotr, tylko trzeszczy nasz wózek.
Here come old flat top, he come grooving up.
Słuchajcie, to co, jeździmy tu na pośredniej ciągle? Tak?
Ale niebieską czy czerwoną?
Ja czerwoną, tfu, niebieską, przepraszam.
Czerwoną jedziesz? No właśnie, a może bym nakręcił film, panoramik.
A gdzie tu jest bar, żeby zrobić przerwę?
Na samym dole.
Barów tu nie ma.
Na samym dole, no tak.
Barów tu nie ma.
Here come old flat top, he come grooving up solar. He got juju eyeball, he won't hold that roller. He got hair down.
Drzewa, drzewa, jak w rejsie.
A
Pole widzę, pole, krowa stoi. Jeszcze jedna krowa. Tak. Mam talent. Może niekoniecznie mam, ale mam.
bardzo chciałbym mieć.
Jak oni śpiewają.
Jak oni śpiewają.
A
Jak oni śpiewają, jadąc na lodzie.
Oby ci ten aparat się spierdolił. Oby.
To byś musiał kurwa pod wyciągiem jechać. No żebyś chyba po jednym takim zjeździe miał dość kurwa dziś.
Ja... Wiesz, jakie to jest zlodowaciałe?
No.
Tak.
Ale są koledzy w naszej grupie, którzy daliby radę.
Wygląda ładnie, ale...
Chyba. Jest taki gość Piotr Płoszaj.
Tak, spoko.
Spoko.
Ale tu taki by był szlaczek szeroki, taki wy, wy, wyrównane.
Lawina.
Tak. Wjeżdżamy do stacji końcowej. Proszę bardzo.
Body moving, body moving, body moving, body moving.
Już prawie, prawie. Tutaj jakaś lajtowa. Nie, przepraszam, czerwona, proszę.
Nie, to jest tego, to jedziemy.
Czerwona.
Body, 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 body.
Tam jest niebieska. Końcówka. Nie pchajcie. O!
A kurwa aparat spadł.
O!